Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będę nadziewał ziemniaki. Bardzo proste, bardzo szybko, ale jakże smacznie. Nie wymaga od nas to jakichś wielkich znajomości kulinarnych, nie wymaga to wiele pracy, a ci, co cenią sobie porządny smak ziemniaka z dodatkiem, to właśnie dla nich dedykuję tę potrawę. No i dla tych, którzy jeszcze nie znają takich smaków. A więc zaczniemy od upieczenia ziemniaków w piekarniku, bo najpierw to musimy zrobić. Ja blachę, jak widzicie, wyłożyłem folią aluminiową z tego względu, że jest mniej mycia później. Ziemniaki wykładam na razie na blachę. Mam tutaj 6 dużych ziemniaków z przeznaczeniem do pieczenia. Ziemniaki są dobrze wyszorowane i jak widzicie w mundurkach. To jest też bardzo ważne. A więc ziemniaki polewamy oliwą. Musimy je dobrze wysmarować. Teraz posypiemy troszeczkę solą. I to wszystko, jak na razie. Jeżeli ziemniaki będą nam się za bardzo rumieniły, za szybko będą brązowiały, to musimy je owinąć folią. No nic innego nie możemy zrobić w takim momencie. No i ziemniaki musimy włożyć do nagrzanego piekarnika już wcześniej do 180 stopni i pieczemy jakąś godzinę. I musimy sprawdzać delikatnie, najlepiej jakąś wykałaczką, żeby nie popsuć mundurków, bo one będą nam jeszcze potrzebne. A więc do zobaczenia za godzinę. Po równej godzinie w 180 stopniach, zobaczcie, ziemniaki są pięknie upieczone. Sprawdzałem je wykałaczką. Wykałaczka powinna bez problemu przechodzić przez ziemniak. Zobaczcie, są fajne, rumiane. O. I pachną takimi pieczonymi ziemniakami. Uwielbiam taki zapach. Teraz ziemniaki zostawię na chwileczkę, żeby przestygły. Będzie mi z nimi później łatwiej pracować. A teraz zrobimy dwa farsze, ponieważ zrobię te ziemniaki na dwa sposoby. Trzy ziemniaki zrobię z jednym farszem, następne trzy ziemniaki zrobię z innym farszem. Dla koloru i dla wyboru, żeby na stole było pięknie, kolorowo i smacznie. A więc dobra, zaczynamy od farszu numer 1. Do miski wrzucamy 150 gram wiejskiego twarożku. On jest w takich grudkach.
Garść natki pietruszki. Oczywiście trochę posiekanej. Łyżkę musztardy. Szczypiorek razem z cebulką. To musimy go posiekać. Gotowe. I teraz ziemniak. Musimy przekroić ziemniaki w ten sposób. Tak jak go położymy, o, jest stabilny i przekrawamy. Ostrym, płaskim nożem. Starajmy się przekroić na dwie równe połówki. Wydrążamy łyżką, tak żeby nie uszkodzić mundurków. I ziemniaki odstawiam z powrotem na blaszkę, to znaczy wydrążone połówki. I gotowe. Pierwsze trzy ziemniaki przecięte w pół i wydrążone. Teraz musimy to wszystko dobrze wymieszać widelcem. Teraz przyprawimy sól i pieprz. Gotowe. Pierwszy farsz odstawiamy na bok. Teraz potrzebna mi będzie kuchenka. Rozgrzewam patelnię. Biorę surowy boczek wędzony. Kroję w kosteczkę. I wrzucam na patelnię. Teraz kroję pół takiej cebuli. Teraz wrzucam cebulkę. Do cebulki i boczku wcieramy ząbek czosnku.
Wrzucamy łyżeczkę majranku. I wystarczy podsmażania. Teraz przesypujemy to do miski. Miskę odstawiam na bok i wydrążam kolejne 3 ziemniaki. Ziemniaki wydrążone. Teraz wsypujemy garść koperku. Do tego pieprz i oczywiście sól. I dokładnie rozgniatamy widelcem. Gotowe. Odstawiamy na bok. Mamy dwa smaczne farsze. I teraz będziemy nakładali na ziemniaki. Jedne ziemniaki gotowe. Teraz kolejne. Teraz te bardziej tradycyjne, takie wiecie, z boczkiem, z cebulką. O! Ziemniaki nadziane, więc teraz tak. Mozzarellą posypuję ziemniaki, te, które są z boczkiem. A cheddarem te, które są z twarożkiem. I teraz pomiędzy wkładam kilka gałązek rozmarynu dla pięknego aromatu. Możemy go porwać, żeby też troszeczkę wpadł na ziemniaki. Rozmaryn uwielbia ziemniaki, a ziemniaki uwielbiają rozmaryn.
Gotowe. I tak przygotowane ziemniaki teraz wkładam do piekarnika już nagrzanego do 180 stopni, ponieważ jego nie wyłączyłem w momencie, kiedy piekłem ziemniaki, więc mam już rozgrzane, prawda? Więc za chwileczkę, za 20 minut się spotykamy i zobaczymy nasze dzieło, które razem stworzyliśmy przecież. I ziemniaki upieczone, zobaczcie, jak wyglądają. Obłędnie. Mięciutkie, z wierzchu są zrumienione. Ach, już się nie mogę doczekać, kiedy spróbuję. Teraz przełożymy je na talerz. Teraz dołożymy jeszcze troszeczkę zielonego koperku na górę. I gotowe. Zobaczcie. Teraz należałoby spróbować. Normalnie eksplozja smaku. Przysmażony boczek z cebulką, do tego majranek. Po prostu rewelacja. Pieczony ziemniak. W jakimś stopniu przypomina mi to babkę ziemniaczaną. Taką pyszną, dobrze upieczoną. A ja Państwa zachęcam do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia obok dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam. No i życzę Wam smacznego.